Świdnica położona jest na rozległej równinie u podnóża Sudetów. Na południe od miasta zaczynają się pasma gór wałbrzyskich i sowich. Na północy wzniesienia Przedgórza Sudeckiego. Z ich szczytów, czyli Wielkiej Sowy, Chełmca i Ślęży, pięknie widać zabytkowe miasto z jego architektoniczną dominantą, wieżą katedry pod wezwaniem świętego Stanisława Biskupa i Męczennika i świętego Wacława Męczennika. Miejscowość, szczęśliwie niezniszczona podczas drugiej wojny światowej, zachowała swój historyczny, średniowieczny układ urbanistyczny. Miasto to zawsze było perłą w posiadłościach władców Śląska, a z czasem stało się stolicą samodzielnego księstwa świdnicko-jaworskiego. Przez wieki znajdowało się na skrzyżowaniu dwóch ważnych szlaków handlowych łączących Pomorze przez miasta Wielkopolski i Śląska z czeską Pragą oraz z Rusi na zachód Europy. Władcy i mieszczanie z sukcesem wykorzystywali prawa i przywileje handlowe dla rozwoju miejscowości. Bogactwo Świdnicy można dziś dostrzec głównie w historycznej, często monumentalnej architekturze. W południowo-wschodniej części średniowiecznego miasta, przy dawnych murach obronnych, znajduje się wspaniały kościół pod wezwaniem świętego Stanisława Biskupa i Męczennika i świętego Wacława Męczennika. Warto dostrzec symboliczny wymiar tego wezwania. Święty Wacław to patron Czech, król i wuj Dobrawy, która przyniosła wraz z małżeństwem z Mieszkiem Pierwszym na ziemię polskie chrześcijaństwo. Natomiast święty Stanisław to patron Polski. Katedra Świdnicka jest wspaniałą, trójnawową bazyliką. W odróżnieniu od gotyckich budowli Wrocławia nie wzniesiono jej z cegły, ale podobnie jak kościół w Strzegomiu z kamiennych ciosów. Znamy pierwszego budowniczego świątyni. Był to mistrz ze Świdnicy Jakub. Fundacja budowli pochodzi z połowy czternastego wieku, za panowania księcia Bolka drugiego Małego. Wiemy też, że dzisiejszy kościół stanął w miejscu wcześniejszego. Świątynia była wielokrotnie przebudowywana, ale zachowała do dziś swoją gotycką formę. Od północy prowadzą do katedry cztery portale. Wieża mierzy przeszło sto jeden metrów i jest szóstą co do wysokości wieżą kościelną w Polsce. Świątynia była pierwotnie częścią klasztoru zakonu Klarysek. W szesnastym wieku i czasach reformacji należała do protestantów, by w okresie kontrreformacji stać się kościołem jezuickim.
Wnętrze świątyni zachwyca swoim barokowym wystrojem. Warto jednak dostrzec również wiele elementów gotyckich z pietą i poliptykiem ze sceną zaśnięcia Matki Boskiej, pochodzącym zapewne ze szkoły Wita Stwosza, a także z figurą świętej Anny Samotrzeć i licznymi rzeźbami świętych. Świdnicka katedra robi wrażenie swoją wielkością. Ma przeszło siedemdziesiąt jeden metrów długości, dwadzieścia pięć metrów wysokości i dwadzieścia siedem szerokości. Rzadko spotykanym elementem wystroju jest kaplica krypta, wynosząca ponad posadzkę ołtarz główny, który dziś fascynuje swoją barokową formą baldachimu wspartego na kolumnach i rzeźbą Matki Boskiej z Dzieciątkiem. Podziwiając to wybitne dzieło mistrza Johanna Riedla, warto odszukać wzrokiem postacie patronów świątyni, podobnie jak kolejny religijny polonik, obraz przedstawiający świętego Stanisława biskupa napominającego króla Bolesława Śmiałego, znajdujący się w jednej z licznych kaplic przylegających do naw bocznych kościoła. Obrazy z życia patronów świątyni oraz patronów zakonu jezuitów są głównymi elementami wystroju religijnego Świdnickiej katedry. Dla osób fascynujących się śląską sztuką barokową szczególnie interesujący jest obraz autorstwa największego malarza tej epoki na Śląsku, Michaela Willmana, przedstawiający zabójstwo świętego Wacława. Zachwyt wzbudza też wspaniały prospekt organowy. Na zwiedzanie tego wspaniałego zabytku trzeba zarezerwować sporo czasu. Rangę miejsca od dwa tysiące siedemnastego roku podkreśla fakt wpisania świątyni w Świdnicy na prestiżową listę pomników historii ustanowioną przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Warto też zapamiętać, że kościół pod wezwaniem świętego Stanisława Biskupa i Męczennika i świętego Wacława Męczennika od dwa tysiące czwartego roku jest katedrą nowo utworzonej diecezji świdnickiej.